Jeden strzał, przeładowanie.
Dobra, jestem gotów, powiedz mi, no.
I już muszą wrócić.
Masz tam dwóch Mariuszków.
Dobra, spoko. Mariusz, kurwa, twoja mać. Słyszałem twój wywiad w S C. Że co, kurwa, że sportu nie oszukasz? Lecą ci kur twoją stronę też, kurwa, motherfucker, my nigga! <laughs>
Dobra, prawa, lewa tutaj. Tym razem celowanie odbywa się po całej długości lufy.
Dobra. Przeładowany już jest?
Nie, trzeba przeładować.
Motherfucker! Gdzie są gwałciciele mojej babci? Mariusz, gdzie są gwałciciele mojej babci?
Jeszcze jeden. Hmm?
Zobaczyć.
Stąd widać, nie trzeba wychodzić, to są te takie wielkie dziury.
Nie wiem, czy to... Uwaga!
Aha, aha, <laughs> trafiłem go.
Stąd widać, stąd...
Wychodzicie?
Ale masz mu szczerbinkę, muszkę, widzisz?
Gotowe? Nie przesuwamy prawej ręki do tyłu. Jak najdalej od suwadła. Gotowe?
No, uznajmy, że tak.
Na pewno?
Tak.
Gotowe do strzału. To nie wychodźcie teraz na zewnątrz.
Dobra, nigdzie nie wychodzimy. Jak załadujesz?
Mariuszku, kurwa! Idę po ciebie! Łukiem!
Broni nie dotykać na razie.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz powinien.
Leży, patrz, Mariusz leży, umarł. Mariuszku, wstawaj! Wstawaj, Mariuszku! Gdzie jesteś? Mariuszku, gdzie jesteś?
No i jak było?
Spoko, Mariusza zastrzeliłem. Kurwa, miałem walczyć z nim, patrz. Aha.
Dobra, my tam skończyliśmy.
Dobra. Mariuszku! Lecę po ciebie!
A, Klaudia nagrywa. Jest! Niżej teraz do tego.
Przyceluj, przyceluj.
Jeszcze raz, niżej.
I do przodu się pochyl. W pasie. Dokładnie.
Dobrze!
Prawie dostał w rękawicę.
Dobrze!
Puste.
Dostał, nie?
Tak.
Dostał w ten...
Eee, dwa, dwa w górne zdjęcie.
Kurwa, patrz, chodź, no, patrz. Uwaga!
Nie, wychodzą jeszcze.
Mariuszku, kurwa!
Dobra!
Mariuszku, idziemy po ciebie.
Celownik muszę ręką trzymać, a ta ręka mi kurwa lata, nie?
Pamiętaj, że są gotowe od razu do strzelania.
Bo tak jak z krótkiej sztywno będę trzymał, to idę za ciosem, nie?
To jest...
Po prostu za tym. To tak, to jest tak, ja
Paweł!
Gangstera!
muszę rzucić.
Dziękuję, do widzenia. <laughs> Po ćwiczeniach.
Mogę wam jeszcze pokazać, jak się z pistoletu strzela na automacie.
<laughs> I ram pam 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 jeb, jeb, jeb.